Siemano, z tej strony Norbert, czyli fan akwarystyki Jasło. Dzisiaj taki krótki filmik, chciałem wam przedstawić y, akwarium, które właśnie dzisiaj kończy sześćdziesiąt dni i co w nim się pozmieniało. Porobiłem testy wody, czyli P H ma niecałe osiem i N O dwa ma zero przecinek dwa, czyli te, te tylko dwa testy mam, także te zrobiłem, czyli tak jest, u mnie jest to dobre, moim zdaniem jest dobrze, bo ryby czują się ok. No i teraz wam pokażę to. Roślinki po tych sześćdziesięciu dniach to możecie sobie sprawdzić na tym pierwszym filmiku, także zarosły mi tu całą prawą stronę, także tego, tej skały już prawie nie widać, bo zarośnięta, ta żabienica mi zarosła. Jeżeli ktoś jest, ktoś mieszka blisko Jasła lub, lub okolic i jeżeli skończy się oczywiście ta epidemia, tak to mówiąc, to mógłbym się wymienić za jakąś roślinkę na pierwszy plan, za tą żabienicę, bo ma już sześć naszczypek, także mogę się zamienić za jakiegoś anubiasa małego, albo takie na korzeń, albo jakieś na pierwszy plan jakąś roślinkę. Także jeżeli ktoś jest chętny i z okolic Jasła, to możemy się powymieniać. No i poza tym ryby, tak jak mówię, wszystko jest w jak najlepszym porządku. A nie, przepraszam. Ta jedna rybka, ta molinezja, którą adoptowałem, adoptowałem, ta samiczka, wykociła się i, i po wykoceniu mi zdechła, nie wiem czemu. Także o ta je, jedynie ta rybka, co nie, nie wytrzymała u mnie. A tak poza tym to jest wszystko ok. A jeszcze wam powiem, że bardzo szybko rosną te kiryśniki plamiste, kurczę. Takie już u mnie są może, ja wiem, no nie wiem ile, ale o te. To u, urosło to u mnie z dwa centymetry. Także już o, widzicie, takie już, o, już taki duży, konkretny kiryśnik. I tu gdzieś jeszcze drugi był, tylko gdzieś mi się scho-, o, jest tutaj, o. Także one rosną, wiadomo, to są większe rybki, ale rosną jak na drożdżach, można powiedzieć, u mnie. No a poza tym to wszystko, woda się klaruje pomału, także myślę, że już dochodzi do siebie po tych dwóch miesiącach, także myślę, że już będzie wszystko coraz lepiej. A i na dole, na dole to, to akwarium ma Troszkę mniej niż sześćdziesiąt dni, ale też jest wszystko ok. Rybki pływają, młodzież zadowolona, buszuje po całym akwarium, także ostatnio wrzuciłem też osiem malutkich mieczyków takich, żeby to też urosło, żeby się z kimś powymieniać, także wszystko jest w jak najlepszym porządku. Tutaj powinno być około dwudziestu gubików, no i dziesięć molinezji to jest na pewno, bo liczyłem, no i, no i osiem tych mieczyków, to, to będę wiedział, bo gubików to nie wiem, ale tak na, na oko dwadzieścia żebym naliczył, także te wszystkie rybki pójdą na wymianę, tak żeby zmieszać trochę te gatunki, żeby, żeby później nie były jakieś z jednego miotu, żeby się, żeby to pomieszać tą krew, jak to się mówi. Także pewnie na tym kończę. Także pozdrawiam wszystkich akwarystów i akwarystki. No i zapraszam do oglądania kanału i o wpisy, bo wpisy są dla mnie najważniejsze, bo tam są komentarze, które się ze mną zgadzacie lub się nie zgadzacie, także wszystko jest super. Wszystkie czytam, także od, odpisuję też na wszystkie, także jeżeli kto ma ochotę, to może pisać, co mu się podoba, co nie. Ja tam nie kasuję żadnych komentarzy, bo jestem początkującym akwarystą, także wszystko chciałbym się dowiedzieć, co i jak robię źle, co, co dobrze, także o to mi właśnie chodzi. I no i pewnie tyle, także pozdrawiam. Fan akwarystyki Jasło, czyli Norbert. Cześć.